Jeśli chcecie zacząć grać w Stardew Valley z modami, to muszę przyznać, że to świetny pomysł, bo mody mogą bardzo urozmaicić rozgrywkę. Ich instalacja jest dość prosta i wyjaśniam ją w tym filmie, ale dzisiaj pokażę Wam, moim zdaniem, najlepsze mody do Stardew. Podzieliłam je na trzy części. Mody fabularne, które dodają bardzo dużo kontentu, takiego jak nowe miasta, questy i postacie, mody, które ułatwiają rozgrywkę oraz mody wizualne. Wszystkie mody znajdziecie na stronie Nexus Mods, a w opisie filmu znajdują się dokładne linki. Ale zanim przejdę do konkretów, to pamiętajcie, że istnieje program, który pozwoli Wam uruchamiać grę tylko z wybranymi modami. To znaczy, jeśli chcielibyście na jednym zapisie mieć tylko Ridgeside Village, a na innym tylko Stardew Valley Expanded, to jest to możliwe bez wyciągania niepotrzebnych modów z folderu Mods. Ten program to StarDrop i znajdziecie go na stronie z modami, czyli na Nexus Mods, gdzie również znajduje się szczegółowa instrukcja. StarDrop pokaże Wam też, które mody wymagają aktualizacji, jednak słyszałam o problemach z otrzymywaniem osiągnięć na Steamie przy korzystaniu ze StarDropa, więc miejcie to na uwadze. Jeśli chodzi o mody fabularne, to zdecydowanie najpopularniejszym modem jest Stardew Valley Expanded, który rozszerza całą dolinę, dodając do niej nowe budynki, nowe przedmioty, nowych NPC-ów oraz nowe questy fabularne. Ten mod jest naprawdę ogromny, dlatego przy pobieraniu go zwróćcie uwagę na inne mody, które są konieczne do zainstalowania, aby Expanded działało poprawnie. A co znajdziecie w tym modzie? Trzy nowe farmy, które trzeba osobno pobrać, a jedna z nich zastępuje podstawową farmę, więc miejcie to na uwadze, kiedy uruchamiacie Stardew i wyłączcie tę mapę, jeżeli odpalacie save'a, na którym gracie na standardowej farmie, żeby nic Wam się nie zepsuło. W Expanded jest też bardzo rozbudowane miasto, czyli całkiem nowe budynki, takie jak Grandpa's Shed, gdzie po ukończeniu questa będziecie mogli mieć drugą szklarnię, czy domy nowych NPC-ów, takich jak ta piękna posiadłość należąca do Oliwii i jej syna. Tak, możecie romansować z obojgiem, albo nowe farmy, czyli winnica Sofii, szmaragdowa farma koło spa, czy farma Andy'ego na południu. Jak dla mnie to najbardziej realistyczne dodatki w tym modzie, bo w końcu nie jesteśmy jedynymi farmerami w okolicy. Expanded dodaje też nowe miejsca do eksploracji koło Secret Woods i Wieży Czarodzieja, a także zmienia trochę wygląd samego Pelican Town i pustyni oraz rozbudowuje wątek Adventure Guild, dodając nowe postacie, miejsca i questy. Jeśli chodzi o nowe postacie, to jest ich całkiem sporo, a z wieloma można romansować i podobnie jak w podstawowej wersji gry mają one swoje unikatowe cutscenki. Wszystkie te dodatki wiążą się też z nowymi questami, których nie będę tutaj spoilerować, ale jeśli szukacie nowych wyzwań, to ten mod nada się do tego idealnie. Kolejny duży mod fabularny to Ridgeside Village, który działa trochę analogicznie do Stardew Valley Expanded, ale dodaje Ridgeside Village, czyli nową wioskę, do której możecie pojechać kolejką górską, znajdującą się obok autobusu. Postacie z Ridgeside regularnie odwiedzają Pelican Town, więc tutaj też je spotkacie. Burmistrzynią Ridgeside jest siostra Louisa, która chyba też go trochę nie znosi, więc nie jesteśmy w tym sami. W Ridgeside jest wielu nowych NPC-ów, w tym takich do romansowania, tablica dziennych questów i special orders, możliwość odnowienia szklarni, a także hotel, w którym możecie nocować, ale też urządzać przyjęcia, na przykład wesele czy przyjęcie urodzinowe dla przyjaciela. Ridgeside ma własny kalendarz wydarzeń, bo tutaj też odbywają się różnego rodzaju festiwale, Ale chyba największy fabularny quest związany jest z górami, w których czyhają na Was naprawdę straszne i trudne potworki. Według mnie Ridgeside jest idealne jako dodatek do już istniejącego save'a, bo właściwie nie koliduje z samym Pelican Town, dlatego ja włączę tego moda do mojej rozgrywki, w której zrobiłam Community Center i Ginger Island w trakcie pierwszego roku gry. Znam jeszcze dwa duże mody, których nie testowałam, a które mogą Wam się spodobać. Downtown Zuzu oraz Eastscarp. Downtown Zuzu rozszerza koncepcję Zuzu City, czyli miasta, które jest wspomniane kilkukrotnie w fabule, na przykład przez Sebastiana. Uważam, że to świetny pomysł na moda. Eastscarp natomiast jest bardziej popularnym modem i też dodaje nowe lokalizacje, NPC-ów, questy itd. Te wszystkie mody fabularne mogą być świetnym rozszerzeniem dla zaawansowanych graczy Stardew, ale mogą też przytłaczać ilością kontentu, więc nie polecam ich na sam początek, jeśli jeszcze nie odkryliście wszystkich tajemnic podstawowej gry. Co innego z ułatwiaczami, czyli modami, które zmienią jakość waszej rozgrywki. Możecie grać z nimi od samego początku, zwłaszcza jeśli uważacie jakieś aspekty gry za denerwujące i chcecie je zmienić. Tych modów mam zdecydowanie najwięcej, więc zobaczmy, na co warto zwrócić uwagę. Look Up Anything to mod, który ma ponad 2 miliony unikatowych pobrań i w skrócie jest to Stardew Valley Wiki zaimplementowane do gry. Jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę ze Stardew, to założę się, że ciągle coś googlujecie, a dzięki temu modowi nie będziecie musieli, bo po najechaniu na dowolny przedmiot i kliknięciu klawisza F1 pokaże Wam się rozbudowana informacja, co, jak i dlaczego. Możecie tak sprawdzać, skąd wziąć jakiś przedmiot, co się z niego robi i tak dalej, ale dotyczy to także informacji o NPC-ach. Jeżeli klikniecie Shift i F1, to wyskoczy Wam okienko do wyszukiwania informacji, czyli jak już wspomniałam, Stardew Valley Wiki w grze. Podobny mod to UI InfoSuit, który pokaże Wam zasięg stracha na wróble czy sprinklerów, czas do wytworzenia produktu, cenę przedmiotów albo informację, kto ma dzisiaj urodziny i jaki macie poziom szczęścia. Widoczność tych rzeczy możecie sobie dowolnie skonfigurować w tej zakładce w grze. Mam też NPC Map Locations, czyli moda, który mógłby być funkcjonalnością zaimplementowaną od razu w grze, ale niestety nie jest. Dzięki niemu na mapie widzicie dokładną lokalizację NPC-ów, a to znowu oszczędza Wam czas przeznaczony na googlowanie, gdzie i o której będzie dana postać. Kolejna świetna rzecz to Easy Prairie King, czyli mod idealny dla wszystkich, którzy tak jak ja nie mają cierpliwości do tej gierki, a chcą ją przejść i zaliczyć osiągnięcie na Steamie. Macie tutaj bardzo dużo żyć i ułatwień, które możecie dowolnie konfigurować w plikach i przejść tę grę raz na zawsze. A skoro mowa o trudnych aspektach gry, to z modem Skull Cavern Elevator będziecie mieli windę w Skull Cavern, która działa tak jak ta w zwykłej kopalni i pojawia się co 5 pięter, więc jeżeli nie macie ochoty cisnąć 100 pięter Skull Cavern w jeden dzień, to nie musicie. A z tym modem możecie zejść bardzo, bardzo nisko. Może się Wam też przydać Ladder Location, czyli mod, który podświetla kamień, pod którym pojawi się drabinka. W eksploracji jaskini przydatny jest też mod Wear More Rings. Nazwa mówi sama za siebie, a przecież pierścienie potrafią bardzo ułatwić walkę. Możecie też mieć nowe sloty na przedmioty w plecaku z modem Bigger Backpack. Jeśli chodzi o farming, to ciekawym modem jest Automate, który pozwala na automatyzację produkcji na wiele różnych sposobów. Na przykład możecie mieć krystalarium duplikujące kwarc które od razu przeniesie go do skrzynki, skąd trafi do pieca razem z węglem i wytworzy rafinowany kwarc. Albo możecie wytworzyć wino z owoców ze skrzynki, które automatycznie trafi do beczek i będzie się starzało. Opcji jest naprawdę mnóstwo. Do automatyzacji możecie też użyć traktora, który pozwoli Wam na oczyszczanie farmy, oranie pola, sianie plonów itd. Oraz moda Chests Anywhere, dzięki któremu możecie zaglądać do dowolnej skrzynki i przenosić z niej rzeczy do innej, co w zaawansowanym momencie rozgrywki może być niesamowitą pomocą. Spodobał mi się też mod Automatic Gates, dzięki któremu bramki otwierają się automatycznie i nie trzeba w nie klikać. Niby nic, a jak dużo ułatwia. Skoro mowa o ułatwiaczach, to nie mogę nie wspomnieć o łowieniu ryb. Z modem Visible Fish możecie zobaczyć, jakie ryby w tym momencie możecie złowić w danym zbiorniku wodnym. A jeśli nie lubicie łowienia albo po prostu chcecie skipnąć minigierkę, to pozwoli Wam na to Skip Fishing Minigame. Ryba będzie złowiona od razu, bez zbędnej walki. Na koniec mod, który nie do końca jest ułatwiaczem, chociaż zależy, jak na to spojrzeć. Free Love pozwoli Wam na posiadanie kilku partnerów, a nawet małżonków naraz, więc jeżeli chcecie odkryć wiele cutscenek na jednym zapisie, to dzięki niemu będzie to możliwe. Czas na mody wizualne, które raczej śmiało możecie dodać do istniejących zapisów gry. Tych modów jest naprawdę mnóstwo, więc polecam je poprzeglądać na stronie Nexus Mods. Pokażę Wam te, których sama używam albo które wydają mi się ciekawe. Dla mnie must have są mody na ładniejsze zwierzątka, a moje ulubione to L's Cuter Coop Animals, Barn Animals i Horses. W tych modach macie naprawdę wiele możliwości zmiany wyglądu waszych zwierzątek, ale musicie trochę pogrzebać w plikach. Ale spokojnie, to jest naprawdę proste. Domyślnie zwierzątka wyglądają w określony sposób z tymi modami, ale możecie to zmienić, otwierając plik config w notatniku albo notepadzie. Ten plik znajduje się w folderze z modem i widać w nim, jaki styl ma przypisane każde zwierzątko oraz jego produkt. Teraz otwórzcie folder References. W nim znajdziecie obrazki z nazwą odpowiedniego skina. Na przykład, jeżeli chcecie, aby niebieska kurka miała fioletową grzywkę, to musicie wpisać odpowiednią nazwę w pole Blue Chicken Default, a potem zapisać plik. I tyle. Polecam się tym trochę pobawić i znaleźć swoje ulubione skiny dla zwierzątek. Kolejne mody wizualne, których używam i korzystałam z nich jeszcze przed aktualizacją 1.6, to sezonowe ubrania dla NPC-ów, zarówno tych z podstawki, jak i ze Stardew Valley Expanded. Te outfity dodają nowe ubrania na każdą porę roku, a także fryzury i inne detale. No i przede wszystkim spójrzcie, o ile ładniejszy jest Elliot z tym modem. A jeśli nie podobają Wam się jaskrawe kolory z podstawki, to sprawdźcie moda Daisy Nikos Earthy Recolor, który zmienia odcienie na bardziej ziemiste i muszę przyznać, że wygląda to naprawdę ładnie i nawet bardziej cozy niż oryginalne kolory. Możecie też zainstalować sobie mody zmieniające cały interfejs gry na bardziej kwiatowy, jak na przykład Overgrown Flowery Interface albo takie, które całkowicie zmieniają portrety NPC-ów. Opcji jest naprawdę mnóstwo i w tym przypadku musicie poszukać swoich ulubionych. Dajcie znać, czy używacie modów w swojej rozgrywce i czy polecacie jeszcze jakieś, o których tutaj nie wspomniałam. A jeśli dopiero dodajecie mody do swojej gry, to bawcie się dobrze i podzielcie się swoimi wrażeniami.